Brama 43. Batalionu Saperów w Rozewiu. To przed nią pod koniec ubiegłego roku pojawiło się kilkudziesięciu mężczyzn, aby odmienić swoje życie.
Panowie, zapraszam.
Tak rozpoczęła się droga zawodowa dla tych, którzy postanowili spróbować swoich sił w wojsku jako tak zwani dobrowolsi.
Dobrowolna zasadniczo służba wojskowa jest to w tej chwili podstawowa taka forma służby, która docelowo prowadzi do zostania żołnierzem zawodowym, ponieważ po 28 dniach szkolenia podstawowego osoby te są przewidziane do szkolenia specjalistycznego w ramach już konkretnych stanowisk w jednostkach wojskowych, gdzie będą się one przygotowywały w czasie do 11 miesięcy do objęcia stanowisk w ramach służby zawodowej.
Następny. Pan Potrykus. Potrykus, już trzeci dzisiaj.
Tak?
To już w sumie mamy czterech, bo jeden jest na jednostce.
Pojawienie się w tym miejscu to dopiero początek drogi, która już od jej rozpoczęcia wygląda zupełnie inaczej niż każdy inny pierwszy dzień w nowej pracy. Kandydaci, bo tak nazywa się tych, którzy aspirują do zostania żołnierzem zawodowym, są różni. Jedni dopiero rozpoczynają swoje dorosłe życie, inni mają już za sobą pewien bagaż doświadczeń i szukają dla siebie nowego otwarcia.
Myślałem o tym od najmłodszych lat, żeby sobie właśnie spróbować swoich sił w wojsku. No, co prawda minęło 12 lat, odkąd poszedłem, bo obecnie mam 30 lat. I dopiero teraz postanowiłem właśnie spróbować swoich sił w wojsku. Jest tak inaczej jakoś, jak się biorę jednak ten mundur, to jest fajne uczucie, bardzo, bardzo fajne.
Ten moment bowiem to coś, co przyciągnęło ich w to miejsce. Zanim zostali zakwaterowani, czekało ich jednak kilka obowiązkowych punktów, takich jak na przykład komisja lekarska. Nie mogło także zabraknąć obrośniętej już legendami wizyty u fryzjera.
Następny!
Nie no, taki żart. Tak, widać. Dziękuję bardzo.
Była to okazja także do skosztowania pierwszego wspólnego wojskowego posiłku na stołówce.
Wszystko to było kolejnymi krokami do tego momentu, o którym każdy z nich mówił jako o wyjątkowej chwili w ich życiu.
Zawsze gdzieś tam od dziecka marzyłem trochę o tym. Byłem też w klasie mundurowej, więc no miałem chwilę przerwy, ale mimo wszystko tam z cywila mnie goniło bardziej w kierunku munduru.
Wystarczyło jednak spojrzeć na to pożegnanie z ukochaną, aby wiedzieć już, że decyzja ta to także nadzieja na spokojną przyszłość dla zawiązującej się rodziny.
Zbliża się dziecko, dlatego też chęć stabilizacji tutaj, poprawy finansowej. No tutaj armia daje naprawdę fajną możliwość w tym kierunku. Dużo jest też specjalizacji w wojsku, więc myślę, że będzie dobrze.
Ta chwila i takie rozstania to dopiero początek ich dróg do spełnienia swoich oczekiwań względem służby w wojsku. Już pierwszego dnia trzeba było liczyć się z zaplanowaną niemal każdą chwilą na zapoznanie się z panującymi w tym miejscu regułami, a to dopiero początek.
W dniu dzisiejszym mamy wcielenie, w dniu jutrzejszym z kolei będzie uroczyste wręczenie broni. Staną się już pełnoprawnymi żołnierzami, oczywiście kandydatami dokładnie na tych żołnierzy do czasu złożenia uroczystej przysięgi na sztandar wojskowy, która będzie zwieńczeniem ich tutaj miesięcznego turnusu. Podczas tego miesięcznego szkolenia będą mieli intensywne zajęcia z musztry oraz z taktyki strzelania. Zapoznają się z podstawowymi czynnościami, które żołnierze wykonują na co dzień w swojej służbie.
A następnie po miesiącu przyjdzie czas na szkolenie specjalistyczne, przygotowujące do objęcia obowiązków w poszczególnych stanowiskach służbowych. To może potrwać do 11 miesięcy, w zależności od samych kandydatów i oceny ich pracy.
Stąd właśnie do 11 miesięcy, ponieważ w każdej chwili, jeżeli przełożeni stwierdzą, że dana osoba jest już przygotowana do tego, żeby objąć dane stanowisko, czyli osoby, które gdzieś będą się wykazywać dużą wiedzą, dużą inicjatywą, w każdej chwili dowódcy jednostek wojskowych mogą takie osoby procedować do służby zawodowej.
I faktycznie już po 3 miesiącach od wcielenia mieliśmy okazję spotkać pełnoprawnych żołnierzy, którzy już ćwiczą i zdobywają nowe umiejętności w swoich nowych jednostkach.
Przygotowanie do wejścia do komory, rozebrać się, ubrać klapeczki, miękkie obuwie, wyjąć wszystkie elementy metalowe, wyjąć pasek ze spodni, zapalniczkę, inne elementy, gdzie może być powietrze. Jak tam panowie, słychać mnie?
Słychać?
Wszystko w porządku?
Tak, w porządku.
Za 30 sekund zaczynam sprężanie, będzie hałas. Przygotować się.
Tak wygląda jedno z ćwiczeń dla nurków w brzegowej grupie ratowniczej w Gdyni, gdzie spotkaliśmy już marynarza, a niedawno jeszcze kandydata w Rozewiu Jakuba Niemczyka.
Po rozewiu właśnie trafiłem tutaj na szkolenie specjalistyczne do Brzegowej Grupy Ratowniczej. Zacząłem być szkolony tutaj z podstawowej obsługi sprzętu tutaj, kompletacji Nurpaka 04 i tak przystosowywany właśnie do służby zawodowej. Teraz obecnie jestem w służbie zawodowej. Dosyć szybko udało mi się, że tak powiem, zostać, a to widocznie zaowocowało moimi wynikami ze szkolenia specjalistycznego.
Brzegowa Grupa Ratownicza, która powstała w latach 70., jest przeznaczona do wszelkich działań ratowniczych, wsparcia sił okrętowych na morzu, a także na wodach śródlądowych, które to zadania możemy realizować z wykorzystaniem naszych środków pływających, pontonów, które przewozimy albo na przyczepach, albo mam taką dosyć dużą łódź pełnomorską i nią możemy realizować wsparcie sił okrętowych.
O trafieniu do tej jednostki marzy zapewne wielu, ale udaje się to tylko najlepszym w swoim fachu.
Trzeba wierzyć. Trzeba wierzyć, a chłopacy, jak patrzę na nich, ci co tu trafili, to mają łeb na karku jak nie wiem. Rozmawiam z żołnierzem, ja widzę pewność, ja widzę gościa z jajem, który wie co chce, wie jak stanąć, wie, mam nadzieję, że się nauczy jak zagadać i że po prostu 2 lata jesteśmy w stanie z niego zrobić naprawdę porządnego. I oby tylko ten czas nie by został zmarnowany.
Ciężko jednak mówić o zmarnowanym czasie w momencie, kiedy jeszcze przed 3 miesiącami rozmawiało się z młodym mężczyzną szukającym swojej drogi na przyszłość, a obecnie widzi się pewnego siebie, realizującego swoje cele i założenia pełnoprawnego żołnierza. Tym bardziej, kiedy za pasmem sukcesów zawodowych przychodzą także te osobiste, związane z oczekiwaniem potomka i zakładaniem rodziny ze swoją ukochaną.
Już jest narzeczona, nie dziewczyna. Jest dumna ze mnie, że podjąłem taką decyzję o zostaniu żołnierzem Wojska Polskiego. No i trafiłem do Brzegowej Grupy Ratowniczej, gdzie mogę dalej się realizować w pasji ratownictwa. Zostanę nurkiem w przyszłości. A więc dążę właśnie, żeby zostać tutaj, wskoczyć w końcu do wody w sprzęcie już nie autonomicznym, tylko właśnie na sprzęcie przewodowym, czyli właśnie żeby zostać nurkiem ratownictwa, tudzież właśnie też nurkowanie dzwonowe. No i później nurkiem starszego ratownictwa, żeby też zostać, ale to wiadomo, dużo pracy, nauki przede mną i rozwoju.
Świadomość tego wraz z założeniem sukcesu i skrupulatnym dążeniu do niego już raz pozwoliła mu jednak osiągnąć cel i sprawić, że kolejne stają otworem. Droga faktycznie wydaje się długa, ale w połączeniu z pasją osiągalna.
Akurat jesteśmy w przeddzień wyjazdu na obóz kondycyjno-nurkowy, więc tam młode wojsko, które trafiło do nas z zeszłorocznego poboru Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej, będzie stawiało swoje pierwsze kroki, uczyć się takich prostych czynności ratowniczych, bo jeżeli chodzi o samo szkolenie nurkowe, no to jest trochę jeszcze czas przyszły. Żołnierz Niemczyk co prawda niedługo będzie miał przyjemność uczestniczyć w przygotowaniach do kursu. Mam nadzieję, że niewątpliwie to dobrze zakończy, ale obserwując jego postępy tutaj w nauce, udało się uzyskać od niego, wykrzesać w nim taką chęć działania w służbie informatyki dodatkowo, co mam nadzieję, że zaowocuje w przyszłości tym, że będziemy go kształcić jeszcze w dodatkowej takiej funkcji. Więc mając nadzieję, że jeżeli wszystko dobrze się potoczy, to za jakieś 2-2,5 roku będzie to żołnierz, który będzie mógł z dumą powiedzieć, że jest kompleksowym żołnierzem zawodowym Rzeczpospolitej Polskiej.
Takich historii zapewne jest wiele, nie tylko w służbie ojczyźnie. Ta jest przykładem, że zawsze warto wyznaczać sobie nowe cele i dążyć do nich, aby zapewnić sobie i swoim bliskim pewną przyszłość, dając także możliwość realizacji swoich pasji.